Wam odnośnie technik działania masonów. Masoni robią przedstawienia, abyś sam kupił to przedstawienie. Jak u nas była powódź i chcieli zrobić chaos, doszli do wniosku, że wyślą pół tysiąca policjantów, którzy mogliby układać wały w poszukiwaniu potencjalnych złodziei, gdy całe miasta tonęły. Gdy zaproponowałam im, powiedziałam, że to jest usterka ich myśli, dali artykuł, gdzie ktoś tłucze szybę i pożycza sobie C B radio od strażaków. Abstrakcja C B radia są tanie, no nie zmienia to faktu, tak mniej więcej grają. Kiedy chcą na przykład zrobić protest, dają podstawionych typków, którzy wyrywają kamienie z chodnika. No jest to udokumentowane. To przedstawienie wygląda mi tak samo na ustawkę, gdyż krwi popłynęło za dużo i się chłopcy i dziewczęta zawstydzili. Ta gra nie ma końca, bo ma dalej grać.